Znajdujemy się dzisiaj obok grobu Andrzeja Potebni i sześćdziesięciu czterech innych powstańców, którzy zginęli w bitwach pod Pieskową Skałą, Skałą i w Miechowie. Aby uczcić ich śmierć, zaśpiewam teraz pieśń powstańców z tysiąc osiemset sześćdziesiątego trzeciego roku. Gdy trąbki bojowe rozlegną się struny i wokół rozebrzmi już broń, w tę ciemną noc czarną, a czasem pochmurną, ułani znów siądą na koń. Hej, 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 ułani znów siądą na koń. Towarzysz popręgi przyciągnie okrzynę, przyjaźnie uściśnie ci dłoń. Skinieniem pożegnasz kochaną dziewczynę, roztańczy się pod tobą koń. Hej, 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 roztańczy się pod tobą koń. I razem w ordynku pójdziem do ataku, za Polskę i honor się bić. Bo taka natura jest w każdym Polaku, bez wolności trudno mu żyć. Hej, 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 bez wolności trudno mu żyć.